Celibat. Następne pytanie. W Kościele katolickim tylko obrzęd łaciński ma przymusowy celibat, obrządki wschodnie, czyli bizantyjsko-ukraiński, ormiański, neounicki w Polsce mają coś takiego jak dobrowolny celibat, czyli de facto celibat jest kwestią wyboru. Nawiązując do tego, czy na przykład rzymski katolik idąc do seminarium może chcieć być księdzem obrządku unickiego? Czy w takim wypadku potrzebna jest jakiegoś rodzaju konwersja? Konwersja jest możliwa, ale konwersja następuje w bardzo wyjątkowych sytuacjach z bardzo ważnych powodów. Jeśli ktoś by był wychowany w kościele katolickim obrządku łacińskiego i czuł powołanie do kapłaństwa, ale się zakochał i nagle mówi, kurczę, przecież przejdę do unitów, czy przejdę do obrządku bizantyjsko-ukraińskiego i tam będę miał żonę. No to nie jest motywacja, kochani. To jest też bardzo takie teoretyczne pytanie. Ktoś by przyszedł, powiedział, w ogóle nigdy z wami nie żyłem, grekokatolicy, nie znam waszej liturgii, nie znam waszej mentalności, nie znam waszej duchowości, ale chcę zostać waszym księdzem. To jest bardzo teoretycznie abstrakcyjne pytanie. Prawo kanoniczne mówi, że Stolica Apostolska może dać zezwolenie na zmianę obrządku, ale powtarzam, to muszą być głębokie duchowo powody. Rozumiem, że taki człowiek by już znał ten nowy obrządek, duchowo był w nim zakorzeniony, chciał go zmienić. Natomiast z takiego powodu to jest niemożliwe i nie wydaje mi się w rzeczywistości prawdopodobne.